Dobry wieczór Państwu. Bardzo serdecznie witam Państwa. To ogromna przyjemność powitać tak zacne grono gości. Powitać na wieczorze specjalnym. Zawsze raz w roku jest ten wieczór. Wieczór, kiedy przyznajemy nagrodę imienia Janusza Kuby Morgensterna, nagrodę Perspektywa. I to jest też taki wieczór, który jest szansą na to, byśmy znowu pobyli z Kubą, z Januszem Kubą Morgensternem, żebyśmy go powspominali. Różne są objawy tych, tych wspomnień, jakie będą dzisiejszego wieczoru, zaraz się Państwo przekonają. Ale pozwólcie Państwo, bo to też jest ogromna przyjemność właśnie w ten wieczór, powitać inicjatorkę i pomysłodawczynię tej nagrody, czyli Krystynę Cierniak-Morgenstern. Krystyno, witamy Cię bardzo serdecznie. Z ogromnym podziwem dla Twojej kreatywności, pomysłowości i uporu, z jakim każdego roku przygotowujesz tę galę i ten wieczór. Szanowni Państwo, Polski Instytut Sztuki Filmowej jest fundatorem nagrody dla zwycięzcy, a zwycięzcą jest oczywiście młody, albo bardzo młody, albo wciąż młody twórca lub twórczyni debiutujący, bo to jest nagroda dla debiutanta, obiecującego debiutanta lub debiutantki. Po raz trzynasty w tym roku ta nagroda zostanie przyznana. No ale przede wszystkim dla twórczyni lub twórcy, którzy reprezentują sobą tak zwany potencjał i perspektywę rozwoju. Ta, to słowo perspektywa jest tutaj bardzo ważne. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałam, ten wieczór jest zawsze okazją do wspomnień. No i tym razem będzie film, o którym nie ja Państwu powiem i nie ja go wprowadzę. Ja tylko powiem, że możliwość pokazania tego filmu jest związana z zaangażowaniem takich instytucji jak Filmoteka Narodowa, Instytut Audiowizualny, Wytwórnia Filmów Fabularnych i Dokumentalnych oraz D I Factory. Bardzo im dziękujemy.
bo rzeczywiście to była kopia, którą trzeba było odrestaurować i specjalnie przygotować na ten dzisiejszy wieczór. Pewnie dziwią się Państwo, że ja jeszcze nie powiedziałam, kto zwyciężył, ale to jest oczywiście, oczywiście, specjalnie. Nie powiem tego jeszcze przez następnych dwadzieścia minut, dlatego że film ma około szesnastu minut, a co to za film? To o tym powie Państwu Andrzej Pągowski. Zapraszam Cię, Andrzeju. I witam bardzo serdecznie. Dodam jeszcze, drodzy Państwo, że w Narodowym Centrum Kultury Filmowej w Łodzi szesnastego miała miejsce wernisaż, otwarcie wspaniałej ekspozycji, w której można zobaczyć wiele pamiątek związanych z twórczością Janusza Kuby Morgensterna. To są zbiory, które udostępniła Krystyna Cierniak-Morgenstern. Tam są fotografie, dokumenty, scenariusze. Ta wystawa potrwa do końca lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc warto bardzo się na, do Łodzi wybrać. I dodatkowo tam też znajdują się plakaty do filmów Janusza Kuby Morgensterna, Morgenstern na nowo, bo jak Państwo z pewnością wiedzą, Andrzej Pągowski od jakiegoś czasu honoruje wybitnych twórców polskiego kina i przygotowuje, kreuje właśnie te na nowo plakaty do ich filmów i tam są też właśnie plakaty do filmów Janusza Kuby Morgensterna.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj Państwu troszeczkę opowiedzieć zarówno o projekcie, jak i o tym filmie, ponieważ rzeczywiście Morgenstern na nowo jest trzecim projektem z serii Na nowo. Pierwszy był Kieślowski, drugi Wajda. Wszystkie były pokazywane w Gdyni na festiwalu i w tym roku ci, co byli w Gdyni, może mieli możliwość obejrzeć tę wystawę dwudziestu plakatów do filmów Kuby. Od początku z Krysią, jak ustalaliśmy i pracowaliśmy przy tym projekcie, za co Ci, Krysiu, bardzo dziękuję i za zaufanie do mnie. Wiedzieliśmy, że ten projekt będzie pokazany razem z Narodowym Centrum Kultury w Łodzi i że to będzie część tej wystawy Kino Polonia. Oczywiście tam jest wspaniale to pokazane, może część z Państwa była, bo ja chciałem bardzo podziękować Jackowi i Stowarzyszeniu i Adrianie za to, że wysłaliście autokar wesoły z ekipą, która odwiedziła tę wystawę i przy okazji miała obejrzeć, możliwość obejrzeć. Natomiast pracując przy tym, film, przy tym projekcie, pracowałem troszeczkę tak jak przy projekcie z Wajdą, czyli nie mając do dyspozycji reżysera, z którym mogę rozmawiać, oglądałem filmy w kolejności, żeby jakoś zrozumieć dlaczego, jak, jak to szło. I rzeczywiście przy Wajdzie się udało, natomiast przy pracy nad projektem Morgenstern na nowo nie udało mi się cały czas znaleźć drugiego filmu, Przygoda w terenie, który po prostu był kompletnie nie do odnalezienia. Widzimy plakat, on troszeczkę jest za jasny, ale to jest plakat właśnie zrobiony w tym projekcie.
<clears throat> I kiedy już wiedziałem, że będę miał wystawę w Gdyni, a cały czas nie miałem tego jednego, jednego plakatu, zacząłem uruchamiać wszystkie możliwe linki przyjaciół i okazało się, że po kolei właśnie te instytucje, które Grażyna wymieniła, bardzo pomogły i poza wszystkimi, tu przepraszam bardzo Filmotekę Narodową, poza wszystkimi regułami i obowiązującymi terminami udało mi się ten film w ciągu czterech godzin ściągnąć z magazynu pod Warszawą i obejrzeć. I wtedy właśnie, gdy te dwie puszki przyszły do, do wytwórni, dowiedziałem się, że film, który powstał w sześćdziesiątym roku, ostatni raz te puszki były otwierane w sześćdziesiątym siódmym roku. Czyli Państwo jesteście dzisiaj, można powiedzieć, premierową publicznością, która ten film zobaczy. Troszkę się go obawiałem, bo on miał na wierzchu napisane film propagandowy dla Wojska Polskiego. I myślę, że dlatego, że dlatego on właśnie zniknął. Bo nawet jak pytałem Krysię i z Danielem, żeśmy siedzieli, rozmawialiśmy o, o tych filmach, oni mówią, no nie wiemy, w ogóle on chyba takiego filmu nie zrobił, mimo że jest, jest zrobiony. Wtedy też w pomieszczeniu roz, rozszedł się taki zapach amoniaku i pani powiedziała, o, otworzyliśmy puszkę Pandory, ponieważ za chwileczkę ten film zacznie się powoli niszczyć. I w Gdyni bardzo poprosiłem Jędrzeja Sableńskiego, żeby pomógł zdigitalizować ten film i pokazać go dzisiaj. I tak się stało, także wielkie oklaski dla Jędrzeja, bardzo proszę, bo to naprawdę dotrzymał słowa. Baliśmy się bardzo, że to się nie uda. Wsparcie tych instytucji, o których Grażyna mówiła, pomogło też urzędowo, bo to wszystko było robione w tempie bardzo szybkim. Ale dlaczego chcieliśmy ten film Państwu dzisiaj pokazać? Ponieważ on udowadnia, wszyscy, którzy znają Kubę, a na tej sali chyba są właśnie przyjaciele Kuby, wiedzą, że Kuba robił filmy niesamowite, oryginalne, ale zawsze genialnie obsadzone. Aktorzy w jego filmach byli z najwyższej półki w tamtym okresie i większość z tych aktorów została w naszej pamięci do dzisiaj. Ja obejrzałem ten film, on mi się strasznie podobał. Zobaczę, jaka będzie Państwa reakcja na <laughs> propagandowy film dla Wojska Polskiego wykonany przez Janusza Morgensterna. Jak on z tego wybrnął, jak on to obszedł. Natomiast dopiero jak wróciłem do domu i zacząłem się przyglądać i czytać w Wikipedii, kto grał w tym filmie, to oczywiście poza Wiesławem Gołasem, którego poznałem natychmiast, nie rozpoznałem w tym filmie Barbary Wrzesińskiej. Więc myślę, że tam jeszcze Sebastian Ejmont tak też grał. Natomiast myślę, że jeżeli Kuba Morgenstern zaprasza do filmu propagandowego dla Wojska Polskiego takich aktorów jak Barbarę Wrzesińską Janusz i Wiesława Gołasa, to To zobaczycie Państwo, a warto. Także dziękuję bardzo, oglądajcie, zobaczymy.
I to jest ten moment, kiedy mam przyjemność powiedzieć, że kapituła, której przewodniczy oczywiście Krystyna Cierniak-Morgenstern, postanowiła w tym roku nagrodę Perspektywa imienia Janusza Kuby Morgensterna przyznać filmowi Ultima Thule. Ultima Thule, którego autorem jest Klaudiusz Chrostowski.
Stoję przed bardzo dobrym reżyserem, o którym jeszcze nic nie wiemy, ale mam nadzieję, że będziemy wiedzieć jeszcze dużo. Janusz Morgenstern zrobił film, debiut, naprawdę sześćdziesiąt lat temu, to znaczy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Do dzisiaj on chodzi w kinach i życzę wszystkim debiutantom, czyli dwanaście lat pod rząd, aby wszyscy bardzo długo byli na ekranach. Takie mamy postanowienie razem z Morgensternem, Kubą. Tutaj w ogóle ta sala jest od paru dni wspaniała, bo albo był Romek Polański, potem była przerwa i teraz Kuba jako przyjaciel wspólny, wspólnymi siłami usiłujemy zapełnić kina dobrymi filmami. Na razie dajemy panu nagrodę. Gdzie ona jest?
Dyplom, czek i statuetka. Poprosimy jeszcze o piękną statuetkę.
Tak bardzo ważne dla pana.
I przekażmy statuetkę.
Czy pan jest zadowolony?
Tak, jestem bardzo zadowolony. Tu jest. Jestem bardzo zadowolony, dziękuję bardzo, jestem zaszczycony i cóż, jeszcze parę słów chyba przede mną, tak? Więc
Jeszcze proszę odebrać statuetkę, bardzo piękną, a jednocześnie będącą właśnie taką zachętą do tego, żeby te perspektywy twórcze poszerzać. Gratulujemy. Klaudiusz Chrostowski, autor filmu Ultima Thule.
postaram się, więc może na początek rzecz podstawowa, spróbuję zaprosić ekipę, której bardzo chciałbym też z tego miejsca podziękować, więc wszyscy, którzy tutaj są, wiecie, kim jesteście, proszę na scenę.
Zacznijmy od odtwórcy głównej roli, Jakuba Gierszała, który jest także współproducentem filmu, jak powiedziałam. Jakub Gierszał.
Kuba, dobrze, to w takim razie wstydzą się. Wojtek Frycz, kompozytor, Michał Rytel-Przełomiec, autor zdjęć, Weronika Humaj, która wcieliła się w rolę Weroniki w filmie, Jerzy Szelewicz, dźwięk na planie, Bart Putkiewicz, postprodukcja dźwięku i ja nie widzę... A, Beata, Beata Rzeźniczek, producentka. O, cześć! <laughs> Czy ktoś jeszcze, ale jeszcze jest Lidia oczywiście, proszę. Lidia Czartoryska, Drechny-Czartoryska i Justyna Ulicka, nie wiem, wiem, że dobrze, tutaj czuwasz, tak? Lidia jest odpowiedzialna za public relations, Justyna za dystrybucję, więc wszystkim, wszyscy, nikt nie został, mam nadzieję.
Zapraszamy, brawo.
Jeżeli ktoś został, to tobie też dziękuję. I wam dziękuję za to, że razem udało nam się zrobić ten film. Kuba, oczywiście tobie za to, że na pierwszym etapie, najwcześniejszym wszedłeś w ten projekt i byłeś za kamerą i przed kamerą i bardzo dużo tobie zawdzięczam, jeśli chodzi o ten film, ale wam oczywiście wszystkim jeszcze raz dziękuję za waszą ciężką pracę i wsparcie do tego momentu. Dziękuję również Stowarzyszeniu Filmowców Polskich za tą piękną uroczystość, Polskiemu Instytutowi Sztuki Filmowej za wsparcie też od samego początku, oczywiście producentkom Beacie Rzeźniczek, Klaudii Śmiej-Rostworowskiej i zespołowi Madanc, które nasz, otoczyły nas opieką i po prostu stworzyły możliwość, żeby zrobić ten film w takim poczuciu absolutnej wolności. I na pewno powinienem jeszcze oczywiście mojej mamie, czyli rodzicom i mamie, cieszę się, mamo, że jesteś w tym momencie, przy tym debiucie. O mamie nie można zapomnieć. I Bernadecie, która jest ze mną i mnie wspierała szczególnie na tym ostatnim etapie i wie, że no, było różnie i było wiele nieprzespanych nocy, ale zawsze była ze mną blisko i służyła wsparciem. I co mogę powiedzieć, jest to wyjątkowa dla mnie nagroda, ponieważ Janusz Kuba Morgenstern towarzyszył, mam wrażenie, mi od początku filmowej drogi, bo chodziłem do Młodzieżowego Domu Kultury w Opolu na zajęcia abecadło kina, z Sebastianem zresztą, który tutaj siedzi, bo są też przyjaciele, przyjaciołom też dziękuję. I tam studiowaliśmy filmy Janusza Morgensterna, później studiowałem te filmy w Szkole Filmowej w Łodzi, a przed zrobieniem debiutu Ultima Thule pamiętam, że obejrzałem Jowitę i przybiegłem do Wojtka Frycza i do Weroniki, mieliśmy wtedy kawkę i powiedziałem, słuchajcie, widziałem niesamowity film, patrzcie, jak można kombinować. No nic, tylko po prostu robić debiut, bo się dało powiedzieć kameralną historię o rzeczach ważnych i taką próbę podjęliśmy. I cóż, chciałem jeszcze coś powiedzieć.
To nie jest nasza ostatnia.
I ja...
Chciałbym podziękować oczywiście Kapitule i pani Krystynie i powiedzieć, że byłem tak bardzo zaskoczony, że chwilę nie wierzyłem, jak pani Krystyna do mnie zadzwoniła. I jak padło nazwisko Morgenstern, to już kompletnie myślałem, że to ktoś sobie po prostu stroi ze mnie żarty. Ale całe szczęście pani Krystyna przekonała mi, że to się dzieje naprawdę. Później dostałem telefon ze stowarzyszenia i akurat byłem w drodze do domu mamy i mówię, mamo, nie uwierzysz. Nie uwierzysz, kto dzwonił, ja nie wierzę dalej. I z tej okazji wróciłem do filmów pana Janusza Morgensterna. Przeczytałem też książkę pani Krystyny. Uważam, że to jest obowiązkowa lektura dla, który, dla wszystkich, którzy chcą się zajmować kinem i strasznie pozazdrościłem tych opowieści o tym, jak się filmowcy, i nie tylko filmowcy, artyści spotykali razem, bawili, rozmawiali, tworzyli i pomyślałem, że trzeba do tego wrócić.
O, brawo, brawo, brawo!
Tak. I trzeba po prostu, i mam nadzieję, że będziemy razem robić właśnie takie rzeczy, spotykać się, kombinować i będzie jeden wielki twórczy młyn. I z tego się urodzi następny film, który już z Kubą zresztą kombinujemy.
O, i bardzo dobre wiadomości nam przekazujecie, bo to o te perspektywy nam chodzi, o te perspektywy, które otwierają się przed wami i macie wszystkie szanse,
Oj, perspektywy są wielkie.
Tak.
żeby je zrobić. Tego wam...
Teraz już mamy też za co zrobić ten film.
<laughs> No i to był mikrobudżet, więc macie wprawę w mikrobudżetach.
Tak.
Czego oczywiście wam życzę, żeby się zmieniło, to znaczy, żeby to już niekoniecznie był mikrobudżet, ale żeby przede wszystkim, no, żeby to był bardzo dobry film, tak jak Ultima Thule.
To dziękuję bardzo. Więc tak, właśnie będziemy dalej kombinować i jest to niezwykły taki zastrzyk motywacji na następne działania. Scenariuszy jest, myślę, na następnych dziesięć lat w szufladzie. I tylko jeszcze na koniec dodam, że nagrodę chciałbym zadedykować mojemu tacie, który jak miałem pięć lat przyniósł do domu kamerę pierwszą. I później ta kamera zawsze była w domu, nowe generacje wchodziły, a ja jak oglądam te nagrania, to słyszę taki swój cienki głos gdzieś tam za kamery, tato pokaż. I tata dawał tą kamerę, dawał zajrzeć do, przez wizjer, później dawał kręcić i myślałem sobie tak ostatnio, że może właściwie to się od tego wszystko zaczęło. Także dziękuję bardzo, dziękuję bardzo jeszcze raz.
Brawo. Kuba, masz mikrofon. Zechcesz coś dodać do tego, powiedzieć?
Ja nie, nie sądziłem, że wyląduję na scenie, a tym bardziej z mikrofonem w ręce, więc się nie przygotowałem w ogóle. Bardzo też dziękuję, dlatego że to jest początek naszej przygody wspólnej z Klaudiuszem, z którym się spotkałem już w dwa tysiące dziesiątym czy jedenastym roku, kiedy był asystentem reżysera na planie filmowym Jacka Borcucha. Zaprzyjaźniliśmy się, teraz Nasza relacja wygląda w taki właśnie sposób, że rozmawiamy, już dzisiaj trochę mniej balujemy, ale kombinujemy nad filmami i chcemy kombinować dalej. Nie, nie wiem, co mogę powiedzieć. Dzisiaj, bo jest taka pogoda, że ubrałem akurat buty, które występują w filmie, więc to jest taki,
Faktycznie, tak. A spodnie, spodnie chyba też, nie?
taki mały smaczek. Nie, spodnie już nie. Bardzo dziękuję. Jesteśmy poruszeni wszyscy, gdyż to była nasza jakaś taka wspólna inicjatywa, która takie wieczory jak ten dzisiaj pokazuje, że nie jesteśmy tylko wariatami, ale że być może możemy robić dalej filmy.
Gratulujemy wam bardzo serdecznie, całej ekipie, całemu zespołowi. Nie pozbywajcie się tego wariactwa i wiary w to, że rzeczywiście można takim wariactwem zawojować świat. Także wszystkiego, wszystkiego na przyszłość. Raz jeszcze gratulacje.
Dziękuję bardzo. Ultima Thule oznacza kraniec znanego świata. Jest to film o podróży bohatera na bardzo odległą szkocką wyspę, na której mieszka tylko trzydzieści osób i właściwie rządzi tam natura. I tam nasz bohater musi zmierzyć się ze swoją przeszłością, a także zastanowić się nad tym, co go czeka w przyszłości. Więc jest to taki film o poszukiwaniu siebie w momencie, w którym życie potrafi potrząsnąć. Bohaterem filmu jest trzydziestoletni Bartek, w którego wcielił się Jakub Gierszał. I jest to taka dosyć tajemnicza postać, bo spotykamy go, kiedy ma właściwie ze sobą tylko plecak i wspomnienia. I towarzyszymy mu w tej podróży, w tej przygodzie, no, w oczekiwaniu tak naprawdę, co nam da i z czym albo wyjedzie, albo zostanie, no tego już nie będę zdradzał. No, jestem niezwykle poruszony. Pamiętam, jak odebrałem telefon od pani Krystyny Morgenstern. No to zajęło mi to kilkanaście minut, żeby sobie właściwie uświadomić, co się zdarzyło, bo przecież nazwisko Morgenstern też towarzyszyło mi przez lata edukacji filmowej, na spotkaniach z filmami w Młodzieżowym Domu Kultury w Opolu oglądaliśmy filmy Janusza Morgensterna, w szkole filmowej poznawałem je na nowo, a przed zrobieniem debiutu Ultima Thule pamiętam, że oglądałem Jowitę, więc gdzieś tam pan Janusz był w czasie całego tego, powiedzmy, procesu mojej drogi filmowej, więc teraz odbieram to jako takie dobre życzenie i, i no, świetną motywację, jeśli chodzi o następne działania.